Witam Ciebie, pozdrawiam Ciebie. Dziękuję Ci, Ojcze Święty, że Ty jesteś. Dziękuję Ci, Ojcze Święty, za to, czego moje oczy nie mogą dostrzec, a Duch Święty chce, żeby Go wysławiać i dziękować za to wszystko, co oczy nie mogą zrozumieć, co serce pragnie osiągnąć, co dusza pragnie osiągnąć, co człowiek pragnie osiągnąć. Przychodzę do Ciebie dziś, przychodzę po to, Ojcze Święty, żeby się modlić do Ciebie. Przychodzę do Ciebie, Ojcze Święty, żeby Tobie dziękować. Przychodzę do Ciebie, Ojcze Święty, żeby Ciebie wysławiać. Przychodzę do Ciebie, Ojcze Święty, żeby Ciebie uwielbiać ponad wszystko. Ponad wszystko to, co jest zawarte w mądrości i ponad wszystko to, co jest zawarte w szczerości, w prawdzie, <clears throat> zrozumienia prawdy i szczęścia prawdy. Ojcze Święty, dziękuję Ci. Allah, Ojcze Święty, dziękuję Ci. Ojcze Święty zastępów, który jesteś chwałą, Alfą, czy Allah, Ty jesteś chwałą, Ojcze Święty. Ty jesteś nadzieją, Ojcze Święty. Ty jesteś mądrością, Ojcze Święty, bo Tobie jest chwała, Ojcze Święty. Mądrość jest wielka, mądrość jest szczera i prawdziwa. Mądrość jest zacnością jasności. Mądrość jest tym, co my potrzebujemy odkrywać na nowo w sobie i odkrywać od nowa każdego dnia. I odkrywać codziennie mądrość, która łączy nas w Duchu Świętym i utrwala nasze dziedzictwo, dziedzictwo świętej rodziny, dziedzictwo świętego natchnienia, dziedzictwo, którym my będziemy się chlubić.
Ojcze nasz, dziękuję Ci z całego serca. Ojcze nasz, Ty jesteś moją chlubą. Ojcze nasz, Ty jesteś moim wysławieniem. Ojcze nasz, Ty jesteś moim pragnieniem. Ojcze Święty, Jeszua, Synu prawdziwy i uwielbiony w prawdzie, Jeszua, Ty jesteś świętością. Ty jesteś zacnością mądrości. Ty jesteś wszystkim to, co nam dajesz. I powiedziałeś bardzo dużo o Ojcu Świętym i Duchu Świętym. I Ty nas przez to wszystko otaczasz. Duch Święty czuwa nad nami, bo Ciebie, Ojcze Święty, kochamy. Duch Święty sprzyja nam, bo my, Ojcze Święty, Cię wysławiamy i nie oddalamy Cię, Ojcze Święty. Przychodzę tu dziś, żeby przekazać Ci mądrości, żeby przekazać Ci szlachetności. Przesłanie dzisiaj: rozwijaj mądrość każdego dnia. I pamiętaj, nie zapominaj, i pamiętaj, bądź prawdziwy. I pamiętaj, bądź kochany i dawaj kochaną miłość dla tego, co potrzebuje tej miłości. Odkrywaj mądrość codziennie i wyrażaj większą chwałę ku Ojcu Świętemu, Jahwe, Abba, Al-Shaddai, Meshiach, Jeshua, Ruach. Ojciec Święty w Duchu Świętym i natchnieniu Ducha Świętego przez oddechu, oddechu Oj- Ducha Świętego. Mądrości są jak szczerość i czystość wody, która Ciebie napełnia i która Tobie daje wszystko.
Mądrości są wielkie, mądrości są prawdziwe i szczęśliwe, mądrości są jedyne i uroczliwe. I to wszystko, co nas otacza, to jest chwałą. To, co nas otacza i mądrość, która do nas przychodzi, jest mądrością. I świętość jest mądrością. I chwała w radości, w Duchu Świętym jest mądrością. Jak kwiaty się roztwierają i swoją woń wydają i mur i zapraszają pszczółki, tak ty bądź tym kwiatem i zapraszaj wszystkich mądrym kwiatem i zapraszaj wszystkich, żeby z tobą się radowali. Zapraszaj wszystkich, żeby z tobą się wysławiali. Bądź jak kwiat, który się zawsze otwiera i na dobroci mądrości patrzy spowiera. Nie marnuj swoich mądrości. Odkrywaj mądrość w każdej prostocie, w każdej szczerości. Jak masz coś powiedzieć mądrego i z przekazem dla swojego bliźniego młodszego, to dawaj to z natchnieniem mądrości i szczerości mądrości. Dawaj to bez wytchnienia. Dawaj to bez wytchnienia. Dawaj to bez, bez niczego. Jasność musi ciebie ożywiać. Jasność musi ciebie rozpalać. Musisz być kwiatem, do którego wszyscy są zaproszeni, żeby przyjść i powąchać. Musisz być kwiatem, do którego wszyscy chcą patrzeć.
Ty musisz być mądrością. Tobie i przez ciebie, dla ciebie i od ciebie. Ty, dając mądrość, wyrażasz miłość. Ty, dając prawdę, wyrażasz miłość. Poznając Ojca Świętego Zastępów i wysławionej Go chwały, zrozumiesz sam, co w życiu umiesz. Zrozumiesz sam, co w życiu chcesz poznać. To jest moje przesłanie. Przesłanie, które trwa. Przesłanie, które zbliża do miłości i wierności. Przesłanie, które darzy mądrością. Bądź prawdziwy, a będziesz miłościwy. Będziesz jasnością, a, a słońce w tobie i w Duchu Świętym będzie cię rozpalać i z tobą będzie się zadowalać. Tak ty dążyj do tego wszystkiego. Dążyj do prawdy, dążyj do natchnienia prawdy. Szukaj mądrość w każdym człowieku. Szukaj mądrość w każdym czynie. I zadawaj mądre pytania, żebyś miał jeszcze mądrzejsze odpowiedzi. Zadać mądre pytanie to otrzymać mądrzejszą odpowiedź. Ojciec Święty zawsze pragnie, abyśmy się wywyższali. Ojciec Święty pragnie, żebyśmy się więcej kochali. Ojciec Święty pragnie, żebyśmy Mu więcej dziękowali. Wstajesz rano, otworzysz oczy, idź, uklęknij, podziękuj, wyciągnij ręce ku górze, w jasności, w świetle, ku słońcu, jak niektórzy to mówią, ku słońcu, ku jasności, żebyś był prawdziwy, wyciągnij i krzycz z całego serca, i krzycz z całego natchnienia.
Duchu Święty, dziękuję Ci, że Ty mi pokazałeś jasność. Duchu Święty, dziękuję Ci, że pokazałeś mi prawdziwą drogę do Ojca Świętego. Duchu Święty, dziękuję Ci za to, że pokazałeś mi Ojca Świętego i że Jemu się należy chwała. Pragnienie codziennie będzie Cię rozpalać i pożądanie Ojca Świętego będzie Cię więcej rozpalać. Jak odkryjesz i poczujesz, sam to wszystko umiłujesz, bo każdy człowiek jest fałszywy, niegodziwy, wyciąga swoje ego dla swego, ale nic dla bliźniego. A to jest bardzo smutne, że wszyscy się chlubią w tym, co ktoś mówi. A później wracając do domu, przychodzi i dalej nie ma czasu na zastanowienie się. Odciąga to wszystko od, od życia. Odciąga to wszystko swoich możliwości. I to jest jego słabość. I to jest słabość, która jego osłabia. I umierając, i Ducha Świętego nie poznając, i świętości, zacności nie poznając, dokąd podążysz? Jak nie będziesz miał w sobie mądrości, jak nie będziesz miał w sobie zacności, jak nie będziesz miał w sobie prawdziwości, jak nie będziesz miał w sobie miłości, jak nie będziesz miał wszystkiego, co wspaniałe i uwielbione jest dla Ojca Świętego, to gdzie ty podążasz? To gdzie ty pójdziesz? A twój czas jest policzony. Czasem nie jest osłodzony, bo nie każdemu życie równo daje i nie każdy równo zbiera. Jeden lepiej, drugi coraz gorzej, nieraz.
W mądrości przez Ducha Świętego dla Ojca Zastępów jest prawda, jest poczucie miłości, jest poczucie zacności. Wszystko jest inne, piękniejsze, przedziwne. W słowach moich jest prawda. Chcę jak najwięcej przekazywać, chcę jak najwięcej mówić, chcę się dzielić z wszystkim to, co widzę i co znam. Chcę się dzielić mądrością. Chcę, żebyś Ty poznał tą mądrość. Chcę, żebyś Ty widział tą mądrość. Bo jak Ty będziesz widział tą mądrość i zacność Ducha Świętego i poznasz najprostszą drogę do Ojca Świętego, to mówię Ci, że będziesz w chwale. Bo ja nie przychodzę Ciebie pouczać. Ja nie przychodzę Ciebie karcić. Ja nie przychodzę Ciebie potępiać. Ja nie przychodzę do Ciebie, żeby Ciebie osądzać. Ja nie przychodzę do Ciebie, żeby brać złe słowo na Ciebie. Ja chcę Ci przekazywać mądrość. Ja chcę Ci dawać tą mądrość, żebyś Ty sam zrozumiał, żebyś Ty sam czuł, sam wyszukał mądrości Ducha Świętego, żebyś sam to czuł w mądrości Ducha Świętego, żebyś Ty to widział. Jak świętość jest chwałą, jak natchnienie jest chwałą, jak uwielbienie jest chwałą, jak świętość zawsze Ojcu Świętym jest prawdziwością. To Ty, żebyś to czuł, to Ty, żebyś to miłował, to Ty, żebyś to czuł i uwielbiał. A mówię Ci, że jak poczujesz, to miłość Ciebie rozpali. Jak będziesz widział jasność i prawdę jasności, to będziesz się dzielił tym wszystkim w jasności. Będziesz mógł leczyć wszystkich, co potrzebują, żeby byli wyleczeni. Będziesz kochał wszystkich, co chcą być kochani.
To jest mądrość każdego dnia. To nie jest mądrość z przedwczoraj, z dzisiaj. To jest mądrość, która nas rozpala. To jest mądrość, która nas w miłości zniewala. To wszystko jest prawdą. Jaszua przyszedł tutaj do nas, żeby powiedzieć, jakiego Ojca Świętego my mamy. Jeszua przyszedł na ziemię i mówił i wysławiał Ojca Świętego i dawał mądrości Ojca Świętego i chwalił się, że Ojciec Święty jest nade wszystko wszystkim. I dawał mądrości przesłania, dawał mądrości i przykazania, dawał wszystko, co Ojciec Święty go namaścił w Duchu Świętym i prosił, żeby On mówił w Jego imieniu. Bo my, jako naród słaby i na świętości, wysokości nierozwinięci, my nie możemy podejść do Ojca Świętego, bo umrzemy. W jasności, w czystości za, i, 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 chwał, i chwale zaszczytu mądrości, jasności i wszystkim tym, co my potrzebujemy być przed Ojcem Świętym, to musimy spłonąć w ogniu, żeby inaczej myśleć, żeby, żebyśmy byli bardzo, ale to bardzo czyści z wszystkiego, co nas trapi, z wszystkiego, co nam świętość odbiera. Musimy być spaleni. Przejście przez ogień nam pozwoli na to, żeby będziemy oczyszczeni. I to nam pozwoli być świętością. I to nam pozwoli być jasnością. I to nam pozwoli być chwałą. I to wszystko nas będzie otaczało. I nikt się nie będzie dziwował. Nikt nikomu nie będzie zazdrościł. Wszyscy będą śpiewać Hosanna, Hosanna, Ojcze Święty, Tobie tylko jedynemu Hosanna. Bo Ty jesteś prawdą i Trójca Święta jest prawdą i Duch Święty Ruach I w Jego przesłaniu, czyli w Jego oddechu jest świętością. Jeszua, Syn Prawdziwy, jest jasnością prawdy. To wszystko jest święte. To wszystko jest bardzo proste. To jest bardzo, bardzo proste. Tylko trzeba potrzebować. Tylko trzeba za tym iść. Trzeba za tym uwielbiać i wysławiać. Podążać za tą miłością. Miłością nie z tego świata. Te mądrości codzienne uczą nas. Te mądrości dzienne rozpalają nas. Te mądrości codzienne życia prawdziwego i pokrzywdzonego, czy to w biedzie, czy to w smutku, to uczą nas miłości. To uczą nas bezwzględnego posłuszeństwa dla Ojca Świętego. I to nam daje jasność. Dlatego mówię wam prawdę i chcecie mnie słuchać, to słuchajcie. Chcecie, żebym ma, wam mówił prawdę, to mówię prawdę. Zawsze módl się do Ojca Świętego, każdego nowego lub starego dnia, danej chwili lub godziny, potrzebuj i wysławiaj i się umacniaj. I to wszystko będzie przychodzić do ciebie w twojej potrzebie. I to wszystko będzie cię wypełniać i miłości orzeźwiać. Tylko twoje pragnienie z twego smutku, tylko twoje pragnienie z twoich łez, tylko twoja prawda może mi dać chwałę. Więc dawaj chwałę dla Ojca Świętego. Dawaj niesamowitą chwałę dla Ojca Świętego, Jahwe.
Alfa. To jest Alfa, to jest początek. To jest Adonai, to jest początek. To jest Jahwe, to jest początek. To jest Allah, to jest początek. To wszystko jest początek. Więc proszę się, Ciebie proszę, tylko Ciebie. Jeśli mnie słuchasz i słyszysz, jeśli masz chwilę, zastanów się i wyciągaj ręce ku Ojcu Świętemu i Jemu dziękuj. Wyko- wyciągaj ręce ku Ojcu Świętemu i Jemu wysławiaj. Wyciągaj ręce swoje święte i uwielbiaj Ojca Świętego ponad wszystko, co masz. Bo możesz to stracić za chwil parę, możesz to stracić za chwil więcej, możesz to stracić za godzinę lub pięć, za dzień, za miesiąc, tego nie wiesz. Ale Ojciec Święty zawsze jest i czeka na Ciebie. Więc proszę Cię, wyciągaj ręce ku Ojcu Świętemu, nie składaj rąk na swoim czole, bo Twoje czoło jest błogosławione. Ktoś może Cię pobłogosławić w szczerych chęciach, w prawdzie. Wyciągaj ręce ku górze i wysławiaj Ojca Świętego ponad wszystko. Uwielbiaj Ojca Świętego ponad wszystko. Abba, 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 Abba. Niech moje serce mnie boli, tak Cię wysławiam w mojej doli. Abba, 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 Jahwe. Święty Ojcze, wszystko, co dajesz, dziękuję Ci. Święty Ojcze, Święty Ojcze, wyciągam ręce ku górze w natchnieniu dla Ciebie i dziękuję Ci za wszystko, Ojcze Święty Abba. Bądźże chwałą, Abba, w codziennych moich mądrościach i szczerościach prawdy. Bądźże chwałą, Abba.
Shalom Abba, Abba, Shalom Abba, Abba. Dziękuję Ci, Ojcze Święty. Dziękuję Ci, Shalom Abba, Ojcze Święty. Wysławiam Twoje imię, Ojcze Święty, Ojcze nasz, Ojcze nasz, Trójcy Święty, Ojcze nasz, Abba.